O, dzikus! <laughs> Skończyła mi się cutscenka i dzikus się pojawił. A, bardzo dobrze, przyda się. <laughs> Dobra, widzu, ogólnie mam zagwozdkę. Czy zmieniać sobie żywioł od razu, czy jeszcze próbować nadal stary? To jest ten problem. Na razie zostanę przy starym. Jak będą problemy, to wtedy sobie przerzucę. Przy czym też druga sprawa. Czy od razu podnosić świat, czy lecieć na kolejny kontynent, znaczy na kolejny świat? <laughs> Wydaje mi się, że lecę na kolejny świat. Jak będę miał problemy, to wtedy lecimy tak jak jest, po staremu. Prawda? Prawda. No wiecie co, stoczę sobie pojedynek w lustrze. Czemu by nie? <laughs> Może to głupie, a zarazem nie, bo tutaj fajne nagrody można dostać. Więc ja se spróbuję, czemu by nie? Ogólnie nie jest źle, ale wiem, że jest źle. <laughs> Chyba, żebym teraz przebił go? Nie, nie Co tu się stało? <laughs> Jakiego strzała zasadziło jeszcze. Wow! Full nagrody! <laughs> Ej, warto to robić. Nawet jedną postacią. <laughs> Ogólnie ta postać kojarzy mi się, nie wiem czemu, z Mass Effecta dwójki. Jedną z postaci, ale może tylko troszeczkę, może przez ten kaptur. <laughs> No i przez tą maskę. <laughs> Robić głupie miny do złej gry. Dokładnie, zawsze myślę żołądkiem. Prosta sprawa, jeśli gdzieś podróżujesz, to nie tylko żeby zwiedzić coś nowego, zobaczyć kulturę, ale również poznać kuchnię. I to jest podstawa podróżowania. Jeść. <laughs> Takie mam motto życiowe podczas podróżowania. Jedzenie. <laughs> Oj, nareszcie jesteśmy na nowej planecie. A co za tym idzie? Nowe wyzwania. <laughs> Trochę zabawne, jak mu palce przechodzą przez ten jego hełm. <laughs> Trochę tego nie dopracowali. Oj, tam trochę. I po co ja w ogóle z nimi walczę? Po co? Przecież mogę ich ominąć, jeśli dobrze kojarzę. No tak mi się wydaje. Że jest useless tutaj. Powinienem jednak zmienić. Powinienem się zmienić. No ale na ten moment też one-shotuję. <laughs> One-shotuję. <laughs> Jest tak źle. Nie ma to jak być bohaterem. Od razu lecieć, pomagać wszystkim. Nawet ich nie znamy, a później okazują się zdrajcami. Ten debuff mnie ubije praktycznie. Nie oni. No nie przeżył, dobra, trzeba go boinknąć. Boink. Nice. <laughs> No, a tu nagle jeszcze kolejna fala. Koniec. <laughs> Żeby przejść dalej, tak. Ojej, dobrze pamiętam. Można tutaj zrobić niezłe uniki i tak będę się starał zrobić, żeby jak najmniej się pojedynkować, bo to mi nic nie daje. Za to przedłuża <laughs> ciąg dalszy historii, więc postaram się to zrobić omijając przeciwników. I darmowe Jade'y. Oj, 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 otwieraj! Szybko! <laughs> Zanim się striggeruje. No, nice. <laughs> Trzeba szaszki zrobić, żeby ominąć przeciwników, podblokowywać wszystko, co jest możliwe. I dobra. Czaszki. Przebiegamy po prostu.
<laughs> Oho, oho, pierwszy przeciwnik. Oho. Uch, dobra, zobaczmy, jak to pójdzie. Dobra, trzeba zmienić żywioł. <laughs> Pierwsze starcie już we wrota. Dobra, powróciłem silniejszy. <laughs> Mam nadzieję, że mi to coś da, że powróciłem silniejszy. Dobra. A znowu zrobiłem ten sam błąd, to zaraz przyzwie kolejny. <laughs> A nawet nie musi. Dobra, jest do ugrania, tylko muszę to lepiej rozgrywać. Tak. Jakby to zrobić. Dobra, dajcie mi chwilę pomyśleć. <laughs> Zrobię go. Ale szaszki. Ale szaszki, tylko pytanie, czy przeżyję. <laughs> To jest jeden z mocniejszych ataków. No kurde, co on tak przyspieszył teraz? <clears throat> Trochę mi to nie pasuje. Ten jest najmocniejszy z tych ataków. Ojej. Trochę mi popsuł plany, bo teraz chyba go nie ubiję. O. A jak zabrakło, o jak zabrakło. O. Dobra, ale jest szansa na szympansa. <laughs> O, dobra. Kurde, a może jednak trzeba podnieść ten świat? <laughs> Dobra, chyba idziemy podnieść świat i ulepszyć się trochę, bo widzę, że ciężko, ciężko bywa. Padł mi jeszcze jeden pomysł, który muszę przetestować. A wcześniej mi brakowało obrażeń, a teraz po prostu postawię trochę w innym świetle to. Zobaczymy, jak to pójdzie. Zmieniłem, można powiedzieć, broń. <laughs> I to powinno trochę pozmieniać wynik tej walki. Tak sądzę. Dobra. Teraz powinien się wyleczyć dokładnie i się leczę. Nice, dobra. <laughs> Dobra, jest chyba do zrobienia w takim razie, jak będę mógł się leczyć. Dobrze, leczmy się, leczmy się. <laughs> Bo bez leczenia nie da rady. <laughs> Prawie full. Dobra, jest git. Dobra. I tłuczemy go. <laughs> O, jedna zmiana, a tak dużo, tak dużo zmienia. Ja nie tracę HP. <laughs> To mi się podoba, to mi się podoba, dobra. To jest broken, co teraz zrobiłem. <laughs> I pół, full HP. <laughs> O, dobra, jedna mała zmiana, a tyle zmieniła. I dobrze, że nie podniesiłem świata jeszcze.